Witajcie Strzelce na czytaniu na miesiąc wrzesień dwa tysiące dziewiętnastego roku. Horoskop na wrzesień dwa tysiące dziewiętnasty rok dla Strzelców. Zobaczymy, z jaką energią będziecie Strzelce wchodzić w ten miesiąc. Energia, z jaką Strzelce wchodzą w miesiąc wrzesień. No, cierpliwość. Dla Was wskazana jest cierpliwość. Musicie zachować cierpliwość. I to w każdej dziedzinie życia, czy to w finansach, czy to w sprawach związkowych, czy to w sprawach zdrowotnych, czy to w sprawach jakichś biznesowych, czy w sprawach z, w relacjach z innymi ludźmi. Musicie zachować cierpliwość, musicie być cierpliwi. Taka pracowitość będzie się też w Was wbudzić. Jeżeli do tej pory, y, gdzieś tam troszeczkę lenia mieliście na różne sprawy, czy sprawy dotyczące domu, czy dotyczące ogrodu, czy dotyczące jakiejś pracy jakiejkolwiek, to tutaj w miesiącu wrzesień będziecie podejmować tą pracę sumiennie, zaczniecie działać, ale pokazuje też się cierpliwość w innych dziedzinach życia. Także cierpliwość. Cierpliwość to dla Wasze motto przewodnie na miesiąc wrzesień. Zobaczymy sprawy finansowe. No, w finansach stabilizacja finansowa, przypływ gotówki, w ogóle sukces, sukces. Będziecie też bardzo dużo, y, ja bym tu powiedziała, gościnność się u Was pokazuje, taka sytość, gościnność. Będziecie gdzieś kogoś odwiedzać, bądź ktoś Was. I taki naprawdę syto zastawiony stół i tacy będziecie zadowoleni, szczęśliwi. Taka stabilność emocjonalna u Was się pokazuje, ale jeżeli chodzi o finanse, kwestię finansową, to tutaj naprawdę sukces materialny jest. Pieniądze będą przy Was w miesiącu wrzesień, będziecie mogli spełniać swoje życzenia. Jeżeli jakieś tam życzenia mieliście, będziecie chcieli coś sobie kupić, co po prostu do tej pory nie mogliście kupić, na co odkładaliście, to w miesiącu wrzesień jest ta szansa, że te spełnienie tych życzeń nastąpi. Także bardzo pozytywna energia dla Was, Strzelce. Jak będzie wyglądać, y, Wasze otoczenie, relacja z Waszym otoczeniem, z Waszymi bliskimi, znajomymi, przyjaciółmi, rodziną, z ludźmi, którzy Was otaczają, relacje. No tutaj tak, ja bym powiedziała, że w tych relacjach no to tak troszkę możecie fantazjować o pewnych osobach. Gdzieś tam może się jakiś strzelec, bądź jakaś, jakiś pan podkochuje w jakiejś pani, bądź na odwrót jakaś pani w panu i tu jakaś wodza fantazji będzie ruszać. Nie no, żartuję, żartuję. W tych relacjach mm, to ja bym powiedziała, że no, będziecie mieć dużo pomysłów w gronie waszych bliskich. Jakieś takie będą się w waszej głowie rodzić pomysły i spotkacie się z aprobatą ze strony przeciwnej. I tutaj no będziecie fajnie, fajnie będziecie mile spędzać czas w miesiącu wrzesień. Jakieś pomysły Wam wpadną, takie mm, pomysły, no Ja bym tu powiedziała też, że rozwinie się w Was, będziecie wykorzystywać siłę swojej podświadomości. Zwracajcie uwagę na sny. Tak, bo tutaj może coś Wam będzie chcieć przekazanym być. Może <laughs> poplątałam się. Chodzi o to, że poprzez sny, w snach możecie mieć jakieś wizje, jakiś przekaz dla Was. Dlatego zwracajcie uwagę na sny. Zwracajcie uwagę na swoją podświadomość, na swoje marzenia. I otoczenie będzie Was wspierać. Otoc- w Waszych marzeniach, w Waszych fantazjach, w Waszych planach. Spotkacie się, spotkacie się z taką energią sprzyjającą Wam. Także ktoś w Waszym otoczeniu jest, kto będzie Was podbudowywał i dopingował do tego działania, żebyście Wy te swoje marzenia mogli realizować, żebyście mogli te swoje życzenia, marzenia spełniać. Także tutaj bardzo pozytywna energia, jeżeli chodzi o te relacje z, z bliskimi i, i, i tak dalej, z ludźmi, którzy Was otaczają. Zobaczymy teraz, jakie zagrożenia Was czekają w miesiącu wrzesień, jakie energie takie utrudniające Was czekają, co chcą Wam karty pokazać, drogie strzelce. W energiach utrudniających możecie spotkać się z zaborczością ze strony kobiety, z jakąś zazdrością, z mściwością. Tutaj jakaś kobieta może, może, może taka być do Was nastawiona tak mściwo, egoistycznie, albo, no, albo po prostu to, bo, bo buławy to jest Wasza energia, to jest Wasz trygon, trygon ognia, Wy jesteście tym trygonem. I ja bym tu powiedziała, że no, żebyście tylko Wy czasem tutaj nie chcieli jacyś zaborczy być i zazdrośni, bo to taka energia utrudniająca jest, tak? Żebyście czasem nie chcieli kontrolować wszystkiego, ale bardziej myślę, że to ktoś, ktoś w Waszym otoczeniu, kogo znacie, może taki być zazdrosny o Was, taki kontrolujący Was. No, to jest taka, to właśnie, to jest w utrudnieniu, tak? Zwracajcie uwagę na jakąś kobietę, bo mi się tu kobieta pokazuje. No ale niekoniecznie, może być też mężczyzna. No ogólnie jakaś postać, na pewno jakaś postać. Co będzie odchodzić od Was w miesiącu wrzesień? Co będzie odchodzić od Was? No, możecie zakończyć relację Z jakimś mężczyzną bliskim waszemu sercu. Może to być wasz mąż, może to być wasz tata. Możecie, no, będziecie się oddalać od tej relacji z tym kimś. Może to być też wasz szef, wasz przełożony, ktoś, z kim byliście przez wiele lat zżyci, dla kogo pracowaliście. Może postanowicie odejść, bo może ta osoba była władcza, kontrolująca was zbyt bardzo i zaborcza i może postanowicie odejść. No jakaś tu relacja widzę, że będzie się kończyć, tak? I też taka dojrzałość Wam nastanie. Objawi się, pokaże się u Was taka dojrzałość, silna osobowość Was się objawi. Do tej pory mieliście taką energię, taką energię mm, takiego niedowartościowanego kogoś, kogoś takiego, kto nie do końca wiedział, czego chce w życiu. I ja tutaj widzę, że to będzie odchodzić od Was i Wy taką dojrzałość. Będziecie mądre decyzje podejmować. Zaczniecie mądre decyzje podejmować. Tak. Tak to wygląda. A co będzie pozytywnego, takiego fajnego w miesiącu wrzesień? Co karty chcą Wam pokazać fajnego w miesiącu wrzesień? No, musicie zmienić nastawienie, tak? Musicie zmienić nastawienie do siebie, do innych. No, taka dziwna energia, wiecie? Ja dopytam. No i teraz tak, drogie strzelce, co do Was przychodzi? Zakończycie pewien etap w życiu, zakończycie pewną relację z kimś albo jakąś sytuację, odetniecie się od jakiejś sytuacji, bo to jest karta bramy, tak? Źle jest, gorzej być nie może. Do tej pory było źle i teraz już tutaj jest brama, dziękuję, tu się zakończają moje problemy, ja wchodzę już w nowe. I ja bym tu powiedziała, że niektórzy z Was, bo tu pokazała mi się energia mamy i energia taty, i niektórzy z Was mogą, będą, nie wiem, no, będą zakończać relacje z rodzicami, będą odcinać się od rodziców. Tak. No. I nowego do Was idzie. Co nowego do Was idzie? Przygody do Was idą nowe. Znajdziecie gdzieś, pomimo Waszych tam problemów, trudności, znajdziecie taką energię do działania, taką chęć do jakiegoś podróżowania, do, do krótkich wyjazdów, gdzieś takich może nawet weekendowych. Możecie kogoś też poznać, kogoś takiego, tak zwaną bratnią duszę Waszą, kogoś również z trygonu ognia, ognistym temperamencie, kogoś takiego pozytywnie nastawionego do życia i pozytywnie zakręconego. Tak.
Co nowego do Was przyjdzie w miesiącu wrzesień? Co nowego przyjdzie do strzelców w miesiącu wrzesień? Sukcesy, wszelkie sukcesy. Jeżeli jakieś przedsięwzięcia, jakieś kroki w przedsięwzięciach będziecie podejmować, to sukces jest gwarantowany. Ja już to widzę. Pogodzicie się z przeszłością, powybaczacie ludziom, którzy Was w przeszłości skrzywdzili. Może nie, że podejdziecie do nich i powiecie, ja Wam wybaczam, przebaczam, żyjmy w zgodzie. Nie, bo do pewnych ludzi nie można podejść i pewnym ludziom nie można powiedzieć, że ja Ci wybaczam, przebaczam, żyjmy w zgodzie, bo na nowo by weszły na głowę, jeżeli to są osoby toksyczne, osoby manipulujące, osoby o takim no, dwulicowym charakterze, no to od takich ludzi trzeba trzymać się z daleka, nawet jeżeli to jest najbliższa rodzina. Ale ja bym tu powiedziała, że wy w głębi siebie, w swoim sercu przebaczycie tym osobom, pogodzicie się z tą przeszłością, z tym zranieniem. I ja bym tu powiedziała, że mm, taka dzięki temu, jeżeli przebaczycie innym, przebaczycie sobie, to taka emocjonalna dojrzałość w Was nastanie i, i naprawdę, naprawdę, no, przychodzi do Was nowe, przychodzi do Was. Będziecie realizować swoje zamierzenia, swoje plany, swoje marzenia. We wrześniu zaczniecie realizować, realizować. I nie mówię, że wszystko zrealizujecie, ale już małymi kroczkami będziecie szli naprzód. Do tej pory byliście w takiej energii wycofania, zatrzymania i tak od połowy września, powiedziałabym, od tego piętnastego, nawet po połowie września, nawet od tego dwudziestego września, ja tu widzę, że idziecie naprzód, idziecie pełną energią, pełną siłą naprzód. Będziecie mieli wsparcie ze strony osób Wam bliskich i może też, no tak jak mówię, no we wrześniu możecie w jakąś podróż się udać, drogie strzelcy. Możecie gdzieś na jakąś krótką podróż pojechać, wyjechać gdzieś, nie wiem, zwiedzić gdzieś, gdzieś coś, odwiedzić kogoś. Tak, bardzo, bardzo fajna energia. Pokażcie karty, jaka rada jest dla strzelców na miesiąc wrzesień. Jaka jest rada dla strzelców na miesiąc wrzesień? No widzicie, macie nowe widoki na, na wszelkie przedsięwzięcia, na pracę, na, na wasze jakieś plany, które gdzieś tam w waszej głowie się rodzą. Po prostu rada jest taka. Bądźcie gotowi podejmować działania. Do tej pory byliście w takim wycofaniu, mieliście plany, marzenia, macie plany, marzenia i, i to wszystko. I nic w tym temacie nie robiliście. I rada jest dla Was taka gotowość do podjęcia działań. Jest w tej karcie, czyli, drogie strzelce, nowe widoki na działanie, tak?
Spójrzcie, jaka fajna energia. To jest Wasza energia, to są buławy, to jest Wasz trygon, trygon ognia. Czyli radą od kart jest coś takiego. Podejmujcie działania, zacznijcie działać. Zacznijcie w miesiącu wrzesień działać. Jeszcze wylosuję dla Was słowo dla duszy, żebyście mogli sobie przez cały miesiąc wrzesień afirmować. Słowo dla duszy. Słowo dla duszy dla strzelca. Jestem połączona z boską energią, z miłością, radością, zdrowiem i spokojem. Bardzo fajna afirmacja. Drogie strzelce, życzę Wam fajnego, udanego miesiąca wrzesień, więcej decyzyjności w działaniu, gotowości do działania, ruszcie naprzód i dziękuję, że obejrzeliście mój film. Zapraszam do następnego filmu. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do usłyszenia.